Opłaca się czasami zmienić miejsce na prośbę personelu. Kawka, ciasteczko, tak jak wspomniałem, tutaj pełen pakiet, cukier, taki, taki.
Idziemy kosmicznymi schodami w kosmicznej przestrzeni.
Wesołych świąt. <laughs> Jesteśmy na lotnisku w Abu Dhabi, wyszliśmy na główny przystanek autobusowy, jedziemy jedynym busem do centrum Abu Dhabi, bo wszyscy Polacy jadą do Dubaju. My jednak nie. Czekamy na ostatni autobus dzienny, bo później są już nocne. Mam nadzieję, że dotrzemy, mamy kartę SIM, ale coś nie chce działać aplikacja i nie wiadomo, czy ją aktywowało. I przepłaciliśmy w kantorze, oczywiście nie kupuję w kantorze na lotnisku, no ale liczyliśmy na to, że jednak w Dubaju ludzie pisali, że jest korzystny przelicznik, wyszedł, że jest niekorzystny, ale to wszystko powiemy później. Na razie musimy dotrzeć do hotelu, w którym mieliśmy już być od pół godziny. Pa, pa.
Idziemy szukać hotelu.
Tak, udało się po wielkich trudach, po dziesięciu pytaniach, który autobus, znaleźć autobus właściwy do Abu Dhabi, jednak to, mimo że jest stolicą Zjednoczonych Emiratów, to chyba nie jest zbyt popularne miejsce. Wszyscy pędzą do Dubaju, wszyscy. A tutaj, no cóż, stolica, ale jakaś taka niedoceniona. Mimo że potężna. Apartament za trzysta dwadzieścia złotych, oczywiście tam z jakimś mm, z wyprzedaży. Kuchnia jest i sypialnia. Nawet spoko. Klima jest. Telewizor jest. Łazienka, ale jeszcze są te kosmetyki. Patrzcie się. Shower cap, sanitary bag, vanity kit. Mm, zaraz będziemy sobie jeść pierogi z wczorajszej Wigilii. Pyszne, Monia robiła i ciocia Ania. To strefa czasowa się zmieniła. Tu jest za piętnaście, znaczy u nas jest za piętnaście dziewiąta, a tu jest już za piętnaście dwunasta. Już jem pieroga, pyszny. Mm.
Nawet mamy telewizję, oglądamy sobie wyścigi wielbłądów. Lecą.
Uciekałem przed Piterkiem, bo chcę je zjeść. Ojcze, a Q R
Tu masz. Idziemy szukać przechowywalni bagażu, a potem na śniadanko. Pogoda jest super.
Jesteśmy w słynnej libańskiej restauracji w Abu Dhabi. Zamówimy sobie na pewno hummus, bo hummus jest stąd znany. Może shawarma mięskiem z kurczaka albo z baraniny, zobaczymy. Albo z jagnięciny. Zobaczymy, co nam pan doradzi. Naprawdę wygląda fajnie. Zobaczcie na te witraże. Ok, thank you. Thank you very much.
No.
I przyszedł do nas chlebuś. Taki za czasów Pana Jezusa wypiekany, bo takie właśnie chleby kiedyś były. W arabskiej kulturze one przetrwały. Fantastyczny, delikatny, taki oto chleb. E, jego się kładzie tak bokiem w piecu, przykleja się go do ścianki i on tam przez dwie trzy minutki piecze się. Mmm, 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 fenomenalny, no super. Brakuje mi takich smaczków w Polsce, choćby na polskiej Wigilii. Takie odniesienie właśnie do starożytności. Tak sobie to zjem. Oczywiście zaraz hummus przyjdzie i z hummusem to spróbujemy. Ale i tak jest super kanapka. Mm. Jeszcze cieplutki, pyszny. Nasze śniadanko świąteczne. Hummus przepyszny z granatem, ciecierzycą, natką pietruszki, jogurtem i jakimś, mm, nie wiem, czy olejem sezamowym. Very good, very good. Jogurtem. Panowie się tu bardzo starają. Przepyszne jedzenie, naprawdę. Kuchnia libańska w Abu Dhabi polecamy. Mamy słynną szoarmę arabską, e, mięso e, w takiej oto bułeczce, takim właściwie naleśniczku przypiekanym. Tak to wygląda. To jest chyba jagnięcina albo wołowina, chyba jagnięcina. I tu mamy do tego taki, oj, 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 już nabrudziłem, e, jogurcik, którym się to chyba macza. Mmm. Jakby tak polski kebab smakował. Pycha. I tutaj jeszcze taki hummus, patrzcie się. O kurde. Chyba ja dobrego humusu nie jadłem, skoro ja sądziłem, że hummus z Biedronki czy Lidla jest pyszny. Ten jest super. Za pycha jedzenie, super. Zowane przystanki. Patrzcie się, jak to wygląda. Chodzisz i zimno. Lodówka. Patty przed wejściem do wielkiego meczetu.
Dobrze.
Dobrze.
Jesteśmy na terenie wielkiego meczetu Szejka Zajida. Powstał on w dwa tysiące szóstym roku. Niestety szejk, który zjednoczył Emiraty, tego nie doczekał. Jednak zrobił wiele dobrego dla tego kraju i można zobaczyć jego portret w każdym miejscu, w każdej restauracji, w każdej kawiarni, w każdym hotelu, a może i w każdym domu. Jest niesamowicie gorąco. Mamy drugi dzień świąt, święto świętego Szczepana. Jest dwadzieścia siedem stopni w cieniu, w słońcu trzydzieści. No, ciekawie. Wielki meczet Szejka Zajida to jeden z największych meczetów na świecie. Został on zbudowany na polecenie pierwszego prezydenta Zjednoczonych Emiratów Arabskich Szejka Zajida. Cały kompleks wykonany z przepełnionego złotem białego marmuru liczy ponad dwadzieścia dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni. Dziedziniec meczetu posiada tysiąc czterdzieści osiem kolumn, natomiast jego główna kopuła o wysokości osiemdziesięciu pięciu metrów i średnicy trzydziestu dwóch i osiem dziesiątych metra czyni ją największą na świecie. Światowymi rekordami, jakimi może poszczycić się meczet, są dwunastotonowy żyrandol oraz ręcznie tkany dywan o powierzchni pięciu tysięcy sześciuset metrów kwadratowych. Wykonany został przez tysiąca dwustu tkaczy. W meczecie może przebywać jednocześnie czterdzieści dwa tysiące wyznawców, a główna sala modlitewna może pomieścić ponad siedem tysięcy osób. Co tu mamy? Cytrynę siedem złotych, bakłażan siedem złotych. Nie no, ceny w sumie całkiem niezłe. Onion India. What? No, no. Właśnie poznałem pana, który powiedział, że nie powinienem nagrywać ich cen, ale był miły dość i prosił, żebym mu pomógł. Znaczy tak wyszło później z treści rozmowy. Zapytałem, ile zarabia, powiedział, że zarabia około tysiąca złotych Miesięcznie dirhamów. tysiąc dirhamów to jest około tam tysiąc pięćdziesiąt złotych, może, może troszkę więcej. Że ciężko się tu żyje, żeby chciał do Polski. Że tutaj wykorzystują ludzi i, i nie jest tak wesoło.
Ten pan był z Indii?
Pan był z Bangladeszu.
Aha, pan...
Też, że był taki zabiedzony, znaczy w sensie taki styrany życiem. Także nie wszystko złoto, co się świeci. Wszędzie się świeci złoto, ale widać, że na to złoto pracowali i pracują no, wielu zagranicznych osób, którzy takie współczesne niewolnictwo, no sorry, tak muszę powiedzieć, no jedni są tak bogaci, że nie muszą w ogóle nic zrobić, a drudzy po prostu zacharowują się na śmierć. Tak to jest. Taki kraj kontrastu.
Po zwiedzeniu meczetu udaliśmy się do Wahat al-Karama. Jest to obiekt, który stanowi upamiętnienie poległych bohaterów Zjednoczonych Emiratów Arabskich, w tym żołnierzy, policjantów, dyplomatów i cywilów. Z tego miejsca rozpościera się spektakularny widok na meczet, gdzie można go podziwiać w całej okazałości.
يرجى التوجه حالا إلى البوابة تسعة.
Spoko lotnisko.